Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Ja mam takie pytanie, bo ciekawi mnie, gdzie jest pan major Suchodolski, bo tam na internecie znowu jest jakiś komunikat, że... No po prostu się wystraszyłem, no bo śledzę państwa tutaj i tak znowu znikł pan major i tak dzwonię do pana z pytaniem.
Poszedł zbierać papieżaki.
Naprawdę?
No.
O jest. Nie no bo
Wyrośli grzyby papieżaki.
wiem o pana stanie zdrowia, że pan ma problemy z cukrzycą, tak? No i pan major miał się opiekować ogólnie.
Wyrośli papieżaki w lesie i raz sprzedał 2,5 kilo, zarobił sporo pieniędzy, bo papieżaki są drogie i wie pan, teraz poszedł znowu chyba zbierać papieżaki.
No ale to jest trochę takie nieodpowiedzialne z jego strony, no bo przecież,
A słuchaj pan, a co ja zrobię, że on idzie papieżaki zbierać?
że <laughs> nie wiem, żyjecie panowie już tam trochę czasu ze sobą i każdy jakby jest odpowiedzialny za siebie.
Słuchaj pan, ja jego nie uwiążę, jak on lubi papieżaki jeść, to co ja lubię, to co ja zrobię.
Troszeczkę też powinno go, nie wiem, sumienie gryźć, no bo tym bardziej widać, co się na filmach dzieje, tak? Jak trochę był spokój, tak, do pana, że tam nie był agresywny, do pana.
Proszę pana, jak pan chcesz przyjechać do Białegostoku, to bardzo proszę przyjechać i pojedziemy szukać, gdzie on nazbierał papieżaków. To może pana poczęstuje.
<laughs> Nie. Ja papieżaków nie lubię. Powiem panu.
Bo on bardzo lubi papieżaki.
Oj, a no widzi pan, komuś dać dom nad głową.
No co, panie Janie i Piotrze Święty i Grzegorzu i tam jakiś inny, panie kochany. Co ja zrobię, że ten człowiek major lubi papieżaki jeść?
No ale to jest przykre, jak tak się z boku ogląda, to słucha się.
Ale przepraszam bardzo, czy to przykre, czy nie przykre, ale co ja zrobię, że on lubi papieżaki jeść?
Bo...
No,
No, to jest nauk, o. <clears throat> Tak można to określić. To jest...
przepraszam bardzo, do papieżaków?
<laughs>
Ale to grzyby smaczne są.
To mówimy szyfrem papieżaki, bo wiadomo, o co chodzi.
Przepraszam bardzo pana. Próbuj pan papieżaka, to będziesz pan wiedzieć, jakie smaczne.
<laughs> A jak pan się czuje ogólnie na dzisiejszy dzień? Ładna pogoda w Białymstoku?
A ja dobrze się czuję.
Słonecznie jest?
Dzisiaj upiłowałem z Janem Rodo drzewka.
Mhm. O, no.
Jan Rodo rąbie drzewka, pomaga mi i tak dalej.
Tam proszę pozdrowić pana Jana, bo to pracowity człowiek.
Janek, masz pozdrowienia.
Od kogo?
Bojownik Bombasu.
Co?
Bojownik Bombasu, tak się przedstawiam. Bojownik Bombasu.
A bojownik z Bombasu. Nie, ale poważnie teraz. Imię jak masz? Pozdrowienia.
Naprawdę pan Jan, obrotny człowiek, bo po prostu wiadomo, inaczej jak tam są jacyś hejterzy, tak? I
Panie, takiego człowieka poszuka, to jest złoto.
no oczywiście, no.
Ja Janka nie wymienię na innych ludzi, wiesz?
Pewnie, no Boże, no major miał pomagać, a major po prostu obrósł w piórka, tak to powiem w cudzysłowiu.
Tak.
I no stał się bardzo pewny siebie, tak? A zarazem, no nie oszukujmy się, to dzięki panu odniósł ten, powiedzmy, sukces, tak?
Tak, tak, tak.
Te pieniądze i no i nie wiem, trochę taka ta wdzięczność, ja tam nie mówię, no nie będę tego tak kogoś też obrażał, no ale no jak tak się patrzy z tych nagrań tylko, bo przecież tam nikt nie jest 24 na dobę u państwa, no ale to jest takie trochę, no brak wdzięczności co do pana osoby, jak i teraz w jakim pan stanie zdrowia się znajduje, no bo to tym bardziej, jakieś tam były założenia, tak, że miał panem się opiekować, a to jest, a znowu,
O, major tak się opiekuje się mną, jak nie wiem, jak tylko powiedział tak. A czemu ty nie zdychasz cholerą?
oj, to jest... Przykre słowa, przykre słowa, tym bardziej jak dwojga ludzi mieszka ze sobą, tak, tam dzień w dzień się widzą i to takie...
Tak powiedział.
Ale mi się czasami wydaje, że on po prostu powie i jakby mu się, nie wiem, to w głowie wyczyściło i...
Słuchaj pan, on kłamać tak umie, jak, wie pan, jak malarz namaluje obraz.
No tak, no. A tym bardziej on sam sobie rzepkę skrobie.
Wiesz?
Sam sobie tym zachowaniem rzepkę skrobie.
Tak. On myśli, że on będzie tu firmę prowadzić. Nie. Bo on ma firmę.
On powinien być świadomy, że on mieszka dopóki pan, nie wiem, no jest, żyje, tak, jest obecny.
Tak.
A no,
A mnie nie będzie i firmy nie będzie jego tu.
a niestety i ta księgowa to kosztuje, bo to jest utrzymanie, to trzeba płacić, tak? To nie jest tak, że założy się firmę, a ludzie będą za darmo pracować, tak? No przecież to trzeba potem... Musi to się kręcić, tak w cudzysłowie, co nie? Interes musi się kręcić. No dobrze, to ja dziękuję za telefon, niech pan tam się trzyma w zdrowiu, się pan nie przejmuje tym człowiekiem, bo nie warto.
Ja również dziękuję za telefon, za wszystko dziękuję panu
Nie warto. Nie warto się przejmować. Nie warto się denerwować. Miłego dnia życzę panu.
i tam proszę. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.